A gościem Radia Opole jest profesor Wojciech Duczmal, Akademia Nauk Stosowanych, Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Opolu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie. Panie profesorze, Donald Trump i jego cła. Jesteśmy w szoku. Ten szok chyba minie niedługo. No i co wtedy? Jaka powinna być odpowiedź Unii Europejskiej?
No oby minął, prawda? <laughs> I obyśmy coś mądrego zrobili. No Trump zapowiadał takie rzeczy, aczkolwiek jego wyliczenia, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, jak to było wyliczone. No bardzo prosto, prawda? Po prostu nadwyżka z każdym krajem w handlu międzynarodowym podzielone przez dwa tak naprawdę i przez to takie cła wyszły, więc najwyższe cła wyszły dla Chin, dla Japonii. A czy nie, to nie, najwyższe są w ogóle dla tych krajów rozwijających się, gdzie jest produkcja przeniesiona, czyli Kambodża, Wietnam, tak naprawdę te biedne kraje, prawda? Tam jest praktycznie około 50%, więc to już jest no naprawdę cło praktycznie zaporowe. No, Unia Europejska dostała 20%, Wielka Brytania 10%, Szwajcaria nawet więcej. Zobaczymy.
No ominęło Rosję.
A czy ominęło Rosję, ale ja myślę, że tutaj nie chodzi o to, że czy Putin, czy Trump lubi Putina, po prostu tam praktycznie jest zerowa wymiana handlowa w tej chwili, prawda?
<laughs>
I to o to chodzi, także Rosja jest jakby trochę z boku i Białoruś. A co musimy zrobić? Ja myślę, że my przede wszystkim musimy popatrzeć na siebie. Tak jak żeśmy przed chwilą też rozmawiali, musimy sobie zdecydowanie powiedzieć, że w Unii musimy być w Unii Europejskiej. To jest oczywiste, że przynajmniej jest takie moje zdanie, mamy żadnego innego rozwiązania. Przecież nie połączymy się jakimiś umowami, nie wiem, z Białorusią czy z Rosją, no to jest czysta abstrakcja. Mam nadzieję, że nikt do tego nigdy nie będzie dążył. To jest jakby oczywiste. Unia Europejska jest jaka jest, a czy może inaczej, nie jest jaka jest, powinniśmy w niej być, ale ona musi się trochę zreformować. To prawda. Została przeregulowana już od wielu lat. Zajmuje się czasami sprawami no, niepotrzebnymi. Po drugie, blokuje przedsiębiorczość przede wszystkim. Znaczy blokuje, no nie pozwala się jej rozwijać tak, jakbyśmy mogli, tak jakby mogły kraje europejskie się rozwijać. Więc z całym tym jej dobrobytem, który nam przyniósł, no bo jesteśmy już ponad 20 lat w Unii Europejskiej i widzimy, że te skutki są naprawdę dla nas bardzo pozytywne, ale musimy się zmieniać wewnętrznie, czyli i my jako Polska, i jako Unia Europejska musimy przestać być tak przeregulowani, przedsiębiorstwa muszą być troszeczkę odciążone, bo tak naprawdę nie oszukujmy się, w wielu firmach, czy nawet urzędach chociażby, gros pracy jest tworzony tylko po to, żeby, nie wiem, no żeby przekazywać jakieś dane, nie Czyli tak naprawdę te nakłady nie są czynione tam, gdzie powinny być, czyli na rozwój nowych technologii. My po prostu musimy robić papierologię.
Papierologia, biurokracja.
To musimy zmienić, prawda? I jeżeli my to zrozumiemy, to myślę, że długofalowo wyjdziemy z tego, tak jak powiedział wczoraj też minister finansów, wzmocnieni. Ale długofalowo.
Czyli długofalowo te cła mogą być dla nas korzystne, jako taki kubeł zimnej wody trochę i kopniak.
No taki sam, tak, taki kopniak, który żeśmy dostali, zgadza się. Natomiast krótkofalowo, no zgadza się, jeżeli one wejdą w życie, no a prawdopodobnie wejdą, bo to już tak naprawdę za kilka dni tam część jest rozłożona, no to część naszego przemysłu, przemysłu Unii Europejskiej, Niemiec, ale Polski też, bo jesteśmy bardzo przecież powiązani.
Mhm.
Po drugie też produkujemy wiele rzeczy i sprzedajemy do Stanów Zjednoczonych. No niestety przez te cła no, przedsiębiorstwa będą, ich produkty będą droższe prawdopodobnie, więc będą mogły się mniej sprzedawać. Po drugie cło będzie musiało zostać zapłacone, więc tutaj rząd Stanów Zjednoczonych na początku zgarnie, tak jak już są pierwsze szacunki, że te cła do Unii Europejskiej wzrosną z 7 miliardów euro do 81, więc to jest no, potężny wzrost, prawda?
Mhm. Potężny wzrost, to prawda.
Tak, razy 10, razy 11. Więc no, na początku niestety część przedsiębiorstw tak, zaboli, dokładnie tak.
Na początku zaboli. Mhm. I teraz pytanie, jak to wykorzystamy tak naprawdę.
Całą Unię Europejską. Zgadza się, dokładnie.
Mhm.
A krótkofalowo no, prawdopodobnie będą cła odwetowe. Sam nie wiem, szczerze mówiąc, no ale chyba z Donaldem Trumpem tak trzeba rozmawiać, no bo on jednak z pozycji siły rozmawia i chyba też szanuje tylko tych partnerów.
Takie są też trochę zapowiedzi ze strony brukselskich urzędników, tak jeszcze nieoficjalnie mówią, że to też będzie taki odwet, który będzie taki punktowy, celowany i też ma zaboleć.
Mhm. Zgadza się, tak. A z drugiej strony, jeżeli patrzymy też na wszystkie wojny celne, no one tak per saldo, prawda, no one jednak nie przynosiły nic dobrego.
Ani jednej, ani drugiej stronie chyba.
Nawet dla Stanów Zjednoczonych tam na pewno wzrośnie inflacja, więc odczuje to konsument amerykański, bo te cła nie tylko będą wprowadzone na rzeczy, na towary, które są jakby sprowadzane, typu na przykład cały samochód, prawda? Ja teraz tak podaję przykładowo, ale przecież firmy amerykańskie sprowadzają wiele komponentów z Unii Europejskiej czy z innych krajów, a te komponenty, te małe części też będą, już w zasadzie jest też zapowiedź, tylko one będą troszeczkę później wprowadzone. Po drugie, firmy amerykańskie, no tu akurat najczęściej się mówi o firmach sportowych, typu na przykład Nike, który ma większość swojej produkcji w Azji, prawda? I na te kraje, jak tam zostało wprowadzone cło prawie 50%, no to taka firma naprawdę może mieć problem w ogóle z przetrwaniem. No, celem Trumpa jest to, żeby ściągnąć produkcję do Stanów Zjednoczonych jak najbardziej, prawda?
Częściowo możliwe, że ktoś będzie zmuszony to zrobić, na przykład firmy amerykańskie, że będą musiały sprowadzić tą produkcję z powrotem. Z drugiej strony mówię, odbije się to bardzo na inflacji, prawda? Więc nie wiem, ja nie jestem zwolennikiem czegoś takiego. No ale
A na polskiej gospodarce jak to by się odbiło? Bo we wtorek ma być spotkanie polskiego rządu, polskich władz z branżą motoryzacyjną. No to chyba to jest taki numer jeden.
która zostanie najbardziej dotknięta, tak się szacuje.
A jeszcze jakie branże mogłyby u nas tak odczuć to mocno?
Branża spożywcza, tekstylna także, ale przede wszystkim branża jednak motoryzacyjna, prawda? Stal i aluminium też eksportujemy, więc przemysłowa, można powiedzieć, te urządzenia przemysłowe. No ale najbardziej jednak jesteśmy powiązani motoryzacyjnie, ponieważ nie tylko my sami wysyłamy, ale przede wszystkim produkujemy do części samochodowe, motoryzacyjne do krajów, przede wszystkim do Niemiec i do innych krajów Unii Europejskiej, które potem są wysyłane do Stanów Zjednoczonych, sprzedawane pośrednio, ale niestety odczujemy pośrednio, ale bezpośrednio, bo też to nas uderzy, prawda?
Jest tak pośrednio to odczujemy. Słyszałam takie opinie ekonomistów, że ta sytuacja, która ma miejsce, jest podobna do tej, która była w ubiegłym wieku, w latach 30. Czy to za mocne porównanie, czy jednak coś jest na rzeczy?
No bo mniej nawet nie, bo tak naprawdę te cła, które wróciły, to one są najwyższe od 100 lat, prawda?
Mhm.
Dokładnie w latach 30. Stany Zjednoczone miały bardzo, bardzo podobne cła.
Czyli uzasadnione porównanie.
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
No niestety.
No to jeszcze bardziej niepokoi, prawda? No bo lata 30.
Jeszcze bardziej niepokoi, a szczególnie, że zgadza się, a z drugiej strony zbiega się to w tej chwili z tym, ze zwiększeniem nakładów na obronność, prawda?
wiemy, co się wydarzyło.
Tu będzie bardzo duży skok. W Polsce już wydajemy dużo, prawdopodobnie będziemy wydawali więcej. Musimy wydawać, niestety, bo to jest niestety, ale musimy. Także to jakby są takie no dwa słowa, ale to trzeba zrozumieć, że te wydatki i tutaj oczywiście one będą częściowo przekierowane z innych działów gospodarki, prawda? No my to też troszeczkę odczujemy, cała Unia Europejska. No i te dwie takie w tej chwili dosyć mocne, dwa dosyć mocne uderzenia, no niestety mogą sprowadzić trochę nasz PKB w dół. Co zrobić?
Mhm. Panie profesorze, w ostatnich dniach też patrzyliśmy na Radę Polityki Pieniężnej, bo miała też swoje dwudniowe posiedzenie.
Tak. To nas trochę zdziwiło.
<laughs> No właśnie, stopy procentowe nieruszone. Jakie musiałyby zaistnieć warunki ekonomiczne, żeby te stopy w końcu obniżyć?
Ale to znaczy nie zostały ruszone, ale na pewno pani też słyszała potem konferencję prasową pana prezesa Glapińskiego, w której pan prezes jakby zmienił swoje nastawienie i całej Rady.
Czy też nie upierajmy się specjalnie, bo...
Więc tak naprawdę to już, można powiedzieć, jest dosyć takim no, wyraźnym czynnikiem. Ja powiem tak, to, że Rada Polityki Pieniężnej nie zmieniała dotychczasowo stóp procentowych, czyli nie obniżała, czyli tak naprawdę nie wpływała na kredyty, bo to o to chodzi, prawda, dla firm i dla przede wszystkim hipoteczne, a także dla firm, Powiem tak, niestety to było uzasadnione, ponieważ ta inflacja cały czas była powyżej celu. Było wiele czynników, które wskazywało, że ona tak bardzo szybko nie będzie spadać. Abstrahując od tego, że Rada Polityki Pieniężnej troszeczkę za późno zaczęła podnosić te stopy procentowe w okresie wtedy, kiedy inflacja była naprawdę wysoka, więc wtedy troszeczkę, no niestety, przespali ten okres, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Natomiast teraz to się zmienia. Widzimy, że przede wszystkim presja płacowa już nie jest tak wysoka w przedsiębiorstwach, bo to jest też bardzo ważne. No, płaca minimalna, która była podnoszona przez ostatnie kilka lat, no moim zdaniem troszeczkę ponad miarę. To znaczy przedsiębiorstwa nie były, efektywność całego przedsiębiorstwa, pracowników nie rosła tak szybko jak płaca minimalna.
Jak płaca.
Tak, przedsiębiorstwa naprawdę odczuły to bardzo dużo.
Nie nadążały trochę, tak, żeby...
Nie nadążały, zgadza się, a nie oszukujmy się, podniesienie płacy minimalnej to nie jest tylko podniesienie płacy minimalnej, to jest podniesienie wszystkich płac w przedsiębiorstwie. Bo każda osoba, która zarabia 1000 zł, 500, 1500, chce zarabiać tyle samo powyżej płacy minimalnej, więc tak naprawdę przedsiębiorstwo, widzieliśmy to w średniej czy w medianie, które rosły naprawdę no, za szybko, prawda? W związku z tym konsumpcja prywatna była tak wysoka, przełożyło się to po prostu na wysoką inflację, plus dodatkowe czynniki, prawda, popandemiczne. I w związku z tym, no niestety, inflacja była jaka była i nie mogliśmy obniżać stóp procentowych, ale myślę, że teraz to się już wszystko, czy nie wszystko, ale troszeczkę zmieniło, prawda? Presja płacowa wyhamowała, konsumpcja spadła, a po drugie widzimy, że niestety nasza gospodarka też zwalnia już od jakiegoś czasu. A stopy procentowe mają dosyć duży wpływ, ponieważ przedsiębiorstwa potrzebują pieniędzy, żeby inwestować. Często biorą to z rynku bankowego. No i przy tak wysokich stopach procentowych to jest po prostu odstraszanie, prawda? No, żeby wziąć kredyt w tej chwili na jakąś dużą inwestycję, to jest około 10% mniej więcej dla przedsiębiorstw, a to przedsiębiorstwo musi mieć rentowność na tym czymś jeszcze wyższą. To jest bardzo trudno.
Czyli co, generalnie wieją dobre wiatry, jeśli chodzi tak, o obniżanie.
Więc wieją tak, tu akurat wieją dobre wiatry i ja myślę, że nawet w przyszłym miesiącu możemy już spodziewać się obniżki stóp procentowych i to, czy to będzie cały cykl, czy co jakiś czas, ale tak jak prezes Glapiński zapowiedział, no nawet te 2%, 2 punkty procentowe, przepraszam, w dół, a to już jest naprawdę całkiem sporo. Także wreszcie odczujemy to w kredytach dla osób indywidualnych, hipotecznych i przedsiębiorstw.
Profesor Wojciech Duczmal jest gościem Radia Opole. Zapraszam teraz do internetu. Tam kolejna część rozmowy. Panie profesorze, to jeszcze o złoto podpytam, bo też tutaj mamy rekordy bite. Jak długo to potrwa i co stoi za takim gwałtownym wzrostem?
Złoto
Warto, znaczy pewnie warto, skoro <laughs> tyle osób jest zainteresowanych.
pewnie warto, aczkolwiek też musimy sobie powiedzieć o kilku jakby takich problemach natury technicznej, jeżeli ktoś chciałby zainwestować czy w małe sztabki, które są jakby najbardziej takie opłacalne, czy większe, jeżeli ktoś ma większe zasoby oszczędności. Tutaj jest tak naprawdę złoto drożeje już od jakiegoś czasu, prawda? Od roku, dwóch bardzo mocno idzie do góry. Jest to związane przede wszystkim niestety z niestabilną sytuacją geopolityczną na całym świecie, prawda? Czyli wojna na Ukrainie, w tej chwili cła, które to też tak naprawdę jest wojna celna, można powiedzieć.
Mhm. To też jest takie podbicie troszkę.
Tak, oczywiście, zgadza się. Złoto zawsze było kojarzone jako ta stabilny no, możliwość oszczędzania, którą możemy przechowywać wartość pieniądza, można powiedzieć. No i niestety właśnie widzimy tą niestabilną sytuację geopolityczną, to się odbija bardzo na cenach złota, które no w tej chwili praktycznie co jakiś czas podbija swoje rekordy, prawda? Już jest zdecydowanie powyżej 3000 dolarów za uncję, czyli 28 chyba gramów z tego, gram?
Mhm.
Przepraszam, z tego co pamiętam. Prawdopodobnie ta cena jeszcze pójdzie do góry, tak mi się wydaje, ponieważ niestety widzimy, że te wszystkie i konflikty celne, i wojna na Ukrainie, nie widać tu końca tak naprawdę, pomimo tego, że prezydent Trump szumnie zapowiadał, że zakończył w jeden dzień, potem miesiąc. Tak naprawdę minęły 3 miesiące i są rozmowy prowadzone, ale widać, że Rosja nie ma zamiaru tak naprawdę prawdopodobnie wstrzymać, znaczy no, zawrzeć jakiś rozejm, a potem długofalowy pokój.
Tak.
Abstrahując, wydaje mi się, że dla nich taka sytuacja, że zatrzymanie się w tej chwili niestety na granicy to nie byłoby pewne zwycięstwo. No niestety oni dążą do tak naprawdę skolonizowania Ukrainy, zrobienia sobie państwa, no, które będzie całkowicie im podporządkowane i to wydaje mi się jest niestety ich cel, także tutaj też jakby abstrahując od złota.
Nawet taki długofalowy, prawda? Nawet gdyby w tej krótkiej perspektywie coś się udało, to trzeba mieć z tyłu głowy, że plany są inne.
Tak. Tak, ale tak, zgadza się. Plany są inne, więc tutaj my jak najbardziej musimy cały czas wspierać Ukrainę, no bo to jest tak naprawdę walka trochę o nas, bardzo długofalowo. I wszystkie te czynniki przekładają się na to, no, że złoto poszybowało bardzo, bardzo do góry. Także rzeczywiście, jeżeli ktoś miał złoto albo kupił jakiś czas temu, no to naprawdę no, nie stracił na tym przynajmniej, ale bardzo dużo zyskał. Tylko tu musimy sobie powiedzieć jeszcze o takim jednym czynniku, ponieważ są różne możliwości inwestowania w złoto, prawda? Możemy kupić fizycznie sztabki złota lub na przykład możemy także zainwestować w fundusze inwestycyjne, które na przykład opierają się na cenie złota albo na cenach akcji przedsiębiorstw, które są zaangażowane w cały ten przemysł.
Mhm.
I jeśli chodzi na przykład o samo fizyczne złoto, Żeby kupić i sprzedać, najczęściej robimy to w różnych mennicach. Ja nie będę wymieniał teraz jakich, no ale tak one się nazywają, te przedsiębiorstwa, które jakby handlują złotem.
No oczywiście.
I tam jest coś takiego jak spread, czyli spread to jest coś, jest różnica między ceną kupna a ceną sprzedaży. W przypadku złota niestety ta różnica jest dosyć duża. To jest często nawet około 10%. Czyli na przykład my to samo złoto, strzelam, kupujemy za 10 tysięcy złotych, powiedzmy, że tak chcieliśmy sobie zainwestować, to na przykład jakby się okazało, że następnego dnia musimy to sprzedać, bo coś się wydarzyło, to my je sprzedamy za 9 tysięcy, prawda?
To na plusie na pewno nie będziemy. Tak.
Więc musimy odrobić, więc też musimy na przykład pamiętać o tych technicznych rzeczach, prawda? Aczkolwiek ja uważam, że jakąś część swoich oszczędności jak najbardziej warto mieć też złoto. Ja już nie mówię o takich czysto hipotetycznych sytuacjach, że coś się stanie w Polsce, prawda? No bo złoto też jest takim, można powiedzieć, elementem oszczędności, które łatwo jest gdzieś wywieźć, prawda? To też jest ważne. W perspektywie, tak, jadę, dokładnie tak, mieszkania, czegokolwiek nie wyniesiemy, nie zabierzemy.
Wsadzam do kieszeni i jadę, tak? <laughs> Mówiąc obrazowo. Nie zabierzesz, tak, to prawda.
Natomiast złoto przez to, że ma dosyć wysoką wartość w małej, jest dosyć małe, no dlatego też jest tak cenne, prawda? Więc to też jakiś tam element, aczkolwiek ja jestem bardzo daleki od straszenia. Moim zdaniem powinniśmy robić wszystko, żeby w Polsce było jak najbardziej bezpiecznie, ale kilka procent swoich oszczędności, jeżeli chcemy, to jak najbardziej.
Mhm. No ten popyt widać. Mam znajomego, który właśnie złotem się bardzo zainteresował ostatnio, był w mennicy i pan, z którym rozmawiał, ten pracownik właśnie mówił, że jest bardzo duży popyt i ludzie kupują nawet takie malusieńkie, jednogramowe.
Tak, ale te malusieńkie są całkiem nawet rozsądne. Po pierwsze, nie musimy wydawać dużo, a po drugie, je też najłatwiej potem sprzedać.
Mhm.
Bo jeżeli kupimy na przykład ktoś, nie wiem, no ma dużo oszczędności i chce kupić jakąś większą sztabkę, no to potem już naprawdę troszeczkę trudniej jest, jeżeli będzie musiał sprzedać, prawda? Sprzedać powiedzmy gdzieś nie w mennicy, bo też można sprzedać komuś innemu, to już nie będzie tak łatwo. Także to nie jest taki zły pomysł właśnie, czy w złote monety różnych krajów, prawda, czy takie małe sztabki. Myślę, że jest to całkiem rozsądny pomysł, prawda? Ale też, broń Boże, nie ładujmy tam, nie wiem, 30-40% swoich oszczędności. Nie, nie, nie. To jest zdecydowanie za dużo.
Dobrze też dywersyfikować chyba, prawda?
Oczywiście, jak najbardziej.
Tutaj mam.
Dokładnie tak.
Dziękuję, panie profesorze. Profesor Wojciech Duczmal był gościem Radia Opole. Kłaniam się.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Do widzenia.